Cześć, witam Was wszystkich w najnowszym filmie o Waszej ukochanej złotówce. W zasadzie wychodzi na to, że tak naprawdę złotówka powinna się pojawiać co drugi dzień na tym kanale. Wszyscy o nią ciągle wszędzie pytacie, tak więc jest coś, czym chciałem się z Wami podzielić. Pojawiają się takie głosy na kanale, <clears throat> pytacie i mówicie o tym, że czy będą jeszcze dalsze spadki tej złotówki. Ja zaznaczyłem dwa potencjalne miejsca, gdzie kurs się może odwrócić. Zielonym kwadracikiem. Jak widać, pierwszy poziom bardzo silnie zareagował. Odbiło się od czerwonej średniej i zaczęło się, jak ja to nazywam, ślizgać po średniej. Nie ma praktycznie żadnego przebicia tej średniej, tylko od razu każdy powrót do średniej jest od razu odbijany do góry. Oczywiście, tak jak zawsze mówię, trzeba mieć plan B i może potencjalnie jeszcze tutaj spaść. Natomiast mnie się wydaje, to jest tylko i wyłącznie moje przeczucie, nazwijmy to rynkowe, że to już jest ten moment. Ktoś zapytał w jednym z komentarzy, Łukasz Nowosielski, czy może być taka sytuacja, że ten cały spadek to jest fala A, teraz pójdzie fala B i później głęboka fala C, która aż do 4 zł zepchnie kurs. No może tak być, wszystko jest możliwe. Na rynku nie ma rzeczy niemożliwych. Ja zawsze powtarzam, że rynek jest nieefektywny, czyli może być, my możemy mieć 100% racji, natomiast my jesteśmy jedni, w sensie jeden trader, a rynkiem rządzą emocje całej masy ludzi, ludzi z całego świata. Tak więc mogą być ludzie z większym kapitałem, którzy będą spychali kurs dużo, dużo niżej. Natomiast ja uważam, <clears throat> wedle wszystkich moich wyliczeń, że to w tym miejscu. Zobaczcie, dlaczego według mnie to była korekta, a w tej chwili idzie nowy impuls. Przede wszystkim dlatego, że ta fala miała 5 podfal. Tutaj była niemrawa korekcina. Korekty zawsze są mniej impulsowe, mniej gwałtowne niż impulsy. Tu mieliśmy falę C. I teraz, żeby to wszystko, cały ten ruch był tylko wielką falą A większego rzędu, to to musiałaby być czwórka, a to piątka. No, powiem Wam, nie wygląda to na ten ruch stąd, stąd, dotąd, nie wygląda na impuls. To jest po prostu według mnie korekta. Zresztą spójrzcie na tą falę do góry. Ta fala ma również raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ona ma bardziej charakter impulsowy niż charakter korekcyjny. A ta z kolei, która potencjalnie musiałaby być piątką w całej fali A wielkiego rzędu, ta z kolei fala jest bardzo niemrawa i jest taka, no ma charakter korekty. Tak więc, Łukaszu, według mnie fala A cała większego rzędu to nie jest, tylko tu się skończyła korekta i od tego miejsca rozpoczyna się nowy impuls. Przyjrzyjmy się teraz, jak wyglądają ostatnie godziny kursu USDPLN. Jak już przed chwilą powiedziałem, tutaj prawdopodobnie według mnie jest impuls, korekta. I tutaj rozpoczął się kolejny impuls. I zobaczcie, jak to wygląda. Spójrzcie na histogram. Ja często mówię, że histogram jest istotny ze względu na dywergencję. Dywergencja bardzo często, co nie jest żadną tajemnicą, wszyscy traderzy jej używają, dywergencja na wskaźniku bardzo często wskazuje, że zanosi się na spadek. Nie zawsze dywergencja działa, ale przynajmniej jeśli jest, to można się spodziewać tego spadku. Tu żadnej dywergencji nie ma. Przynajmniej na H1, czyli na jakimś solidnym interwale. Już nie mówię na wyższych, bo skoro nie ma na H1, to na wyższych tym bardziej nie będzie. Poza tym zobaczcie, co dzieje się tutaj na tych średnich. Te trzy średnie. Te trzy średnie rozwijają się pięknie w trend. Po tym jak średnie przecięły się na wzrosty, spójrzcie, tutaj mamy formację trzech Indian, przepraszam, trzech białych żołnierzy, trzy białe kruki, różnie tu ludzie nazywają, czyli trzy takie istotne po sobie białe korpusy. Po nich nastąpiło ułożenie się średnich prowzrostowo i spójrzcie, każdy powrót do średniej jest bardzo gwałtownie odbijany. W tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, a już w szczególności tutaj. To pokazuje, że każda korekta, każdy spadek kursu jest przez duże instytucje wykorzystywany do gwałtownych zakupów.
Przyjrzyjcie się dobrze temu układowi i teraz na chwilę jeszcze wrócę w to miejsce. Zobaczcie, <clears throat> spójrzcie, jak to wyglądało w tym miejscu. Również średnie się rozwijały. Takie rozwijanie się średnich po, ja to nazywam po plątaniu się, po okresie plątania się ich, zapowiada silny trend do góry. Mówiłem też w jednym z filmów, to było bodajże ze 2 miesiące temu, o tym, że dolar zanosi się, aby być po 5 zł. Byliśmy wtedy gdzieś w tych okolicach, o ile dobrze pamiętam. I mówiłem to na podstawie również średnich, które się silnie rozszerzały do góry na interwale W1 i również był brak jakiejkolwiek dywergencji na histogramie, jak również na interwale miesięcznym. I zobaczcie, do czego to doprowadziło. Tak więc to, co Wam przed chwilą pokazałem tutaj w mniejszej skali, <clears throat> jest tak naprawdę kopią tamtego scenariusza, tamtego układu. Ja uważam, że z powodu tych wszystkich rzeczy, które teraz Wam mówię, że właśnie na razie na H1 rozpoczyna nam się nowy trend, to jest początek tego trendu i tak naprawdę to, co widzimy tu, będzie kontynuacją tego trendu z interwału W1 daily, czyli D1, interwał dzienny. To, co obserwujemy w tym miejscu, to jest kalka tej sytuacji, pełna analogia. Tak więc jeżeli to się wszystko zrealizuje, jeżeli będzie tak, jak tutaj opowiadam, to tak naprawdę wszystko wskazywałoby na to, że są to ostatnie momenty na zakupienie dolarów przed całkowitą, przed dużym osłabieniem się złotówki. Jesteśmy w tej chwili, tak jak mówię, na interwale godzinowym, więc to są niemrawe początki. Jeszcze mało kto wierzy w to, że ten trend się silnie rozwinie. Im bardziej to będzie szło do góry, tym coraz więcej ludzi będzie chciało się dołączać. Ja osobiście wolę dołączyć się na początku, bo po pierwsze mam bliski stop loss i w razie czego, jeżeli stracę, to niewiele, a po drugie zarobię więcej, jeżeli ten trend się rozwinie. A co tutaj może się wydarzyć? Dokąd ten trend się może rozwinąć? Ja już mówiłem o tym w poprzednim filmie. Zobaczcie. To narzędzie używamy do mierzenia ekspansji, to się nazywa ekspansji, czyli dokąd może kolejny impuls pofrunąć. Zaczepiamy tym narzędziem, to jest Fibonacci Expansion, zaczepiamy początek impulsu ostatniego, koniec tego impulsu i ostatnią nogę tego narzędzia kładziemy na końcu korekty. I kolejny impuls powinien być, są jakby różne metody na wyliczanie tego impulsu, natomiast zazwyczaj jest tak, że kolejny impuls, jeżeli jest to impuls, bo tutaj zakładamy, że mamy falę pierwszą tego, momencik, o, tutaj mieliśmy jakiś tam też impuls, tu mamy korektę i tu jest pierwszy impuls kolejnego impulsu dużego rzędu, czyli tu mamy jakby jedynkę kolejnego trendu, kolejnego impulsu, a każdy trend składa się z pięciu fal Elliotta. Tak więc jeżeli mamy tu pierwszą falę, tu drugą falę, to teraz będzie trzecia, gdzieś tam czwarta i później piąta. I teraz trzecia fala jest falą zazwyczaj najdłuższą, najszybszą i najbardziej wyniszczającą. Wyniszczającą dla tych, którzy grają na spadki oczywiście, bo tych, którzy się podłączą, wynosi pod niebiosa. Jedyne, co tu trzeba, <clears throat> na co trzeba zwrócić uwagę, to ja mówiłem na wcześniejszych filmach o tym, obejrzyjcie sobie, ten impuls, ten pierwszy, ma w sobie dwie fale, czyli trzecią i piątą, rozszerzone, czyli ogólnie jest to impuls rozszerzony. Więc można się spodziewać, że kolejne impulsy w tym impulsie dużego rzędu nie będą już tak silnie rozszerzone. Można się spodziewać, co nie znaczy, że jest to pewnik, bo w tym całym impulsie również spodziewałem się, ja przynajmniej, że fala piąta, czyli ta, będzie falą zwykłą, ponieważ już trójkę mieliśmy rozszerzoną. Natomiast w tym przypadku fala piąta była ekstremalnie rozszerzona. Zazwyczaj fala piąta to jest, jeżeli jest rozszerzona, jest równa odległości od początku impulsu do końca fali trzeciej. Tutaj natomiast pofrunęła aż, nawet Wam pokażę teraz, pofrunęła aż do 161%. To jest ekstremalne rozszerzenie. W obecnej sytuacji nie wiadomo, co tutaj nam duzi tego świata fundują. Mam na myśli Putina, Zachód i całą śmietankę i w szczególności naszych włodarzy, którzy też potrafią rzucić jakieś <clears throat> Głupie hasła w telewizji. Nie wiadomo, co się święci, dlatego ciężko jest stwierdzić, jak długa będzie ta fala. Natomiast uważam, że przynajmniej powinna być równa temu impulsowi. Jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz, czyli jak już teraz to zaznaczyłem, to jest, słuchajcie, zobaczcie, to jest fioletowe poziomy Fibonacci, czyli jeżeli dobrze zaznaczyłem, ok. Teraz zwężamy, przejdziemy, wiecie co, na wyższy interwał będzie nam łatwiej. Ok. Troszkę to potrwa przejście na ten wyższy interwał, ok. Dobra. I gdzie mamy 100%? 4,9. Gdzie mamy dalszy poziom? Dalszy poziom są dwa takie poziomy, powiedzmy średnie, gdzie rzadko się impuls zatrzymuje. To jest 123% i 140%. Zdarza się, ale rzadko. Natomiast kolejny poziom, następny, najbardziej prawdopodobny dla kolejnego impulsu, to jest 161%, czyli tu 5,33. Czy tak będzie? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, natomiast jest to jeden z wariantów. Zobaczcie, <clears throat> co jeszcze za tym przemawia. Tutaj jesteśmy na interwale W1, czyli tygodniowym. To jest interwał, który jakby dominuje w dużych cyklach. Tutaj mamy dywergencję. Tutaj też mieliśmy dywergencję. Zobaczcie, jak ta dywergencja zadziałała. Wypchnęła kurs usdpln z 3,30 na 4,30 o złotówkę. Tutaj, kiedy mieliśmy jakąś taką dywergencję, w tym miejscu akurat kurs nic nie zrobił. Czemu? Ponieważ tutaj ta dywergencja była pod prąd. Ona była przeciwko trendowi, który był wzrostowy. Tutaj natomiast była, przesunę troszeczkę, spójrzcie, po silnym, po korekcie też takiej, tutaj mieliśmy impuls, korektę i po korekcie dywergencja dała nam kolejny impuls. Co tutaj jest? Tutaj mamy korektę i również dywergencję. Co to oznacza? Że jest najprawdopodobniej kolejny impuls. Co więcej, spójrzcie, tu z kolei nie ma żadnej dywergencji. Żadnej dywergencji, mamy wyższy histogram. To świadczy o tym, że po prostu jesteśmy w trendzie, że ten ruch, który był spadkowy ostatnich paru tygodni, dwóch czy trzech, nie pamiętam, to była tylko korekta, więc no generalnie wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią mi o tym, że rozpoczyna się nowy impuls na USDPLN. Tak więc jeśli to wszystko się sprawdzi, to 4,9, 5,3 to są zasięgi potencjalne kolejnego impulsu. Już nie wspomnę o tym, że ekstremalnie rozszerzone, że fala 3 potrafi się rozszerzać. Fala trzecia jest falą, która rozszerza się najczęściej i najdłużej. Do 161%, czyli dotąd uznaje się, że fala trzecia jest falą zwykłą. Jeżeli miała być rozszerzona, to byłoby to 200 lub 261%. Czyli w takiej sytuacji film, który nagrałem jakiś czas temu, wrzucę go Wam w linku, żebyście sobie go obejrzeli, że dolar po 6,50 wcale nie byłoby technicznie to niemożliwe. Nie wiem, czy na 100% tak będzie, natomiast tak technika mi pokazuje, że w tą stronę wszystko zmierza. To wszystko, moi drodzy, jeśli chodzi o USDPLN-a. Wiem, że go lubicie, więc będę starał się update'ować na bieżąco. No i cóż, i to wszystko. Do usłyszenia na kolejnym nagraniu. Shark Trader, cześć.